Do tej pory urodziło nam się troje dzieci, wszystkie drogami natury. Dwoje już jest tu na oddziale, jedno jeszcze przebywa na sali porodowej, z mamą oczywiście. Wciąż przyjmowane są kolejne pacjentki, także widzimy, że na pewno tych dzieci urodzi się dzisiaj więcej, więc Dzień Matki w naszym szpitale na pewno będzie obchodzony wyraźnie, hucznie i wszystkie mamy na pewno odczują to w sposób zadowalający dla siebie i dla dzieci. Dopiero za kilkanaście godzin poznamy ilość urodzonych w tym dniu pociech i jutro na stronie szpitala pojawią się zdjęcia dzieci, mam, jeżeli wyrażą taką chęć.
To była dla nas niespodzianka. W zasadzie nie wiedzieliśmy, czy zdążymy jeszcze 25, czy już przejdzie nam na Dzień Matki. Zrobił nam prezent. To nie pierwszy taki przypadek w rodzinie, ponieważ mój pierwszy synek urodził się w moje urodziny. Poza tym z mężem jesteśmy z tego samego dnia również, więc jakby w naszej rodzinie wszelkie imprezy są tłumne i wieloosobowe. Każdej mamie życzę takich prezentów.